Witam Państwa. Nic takiego sensownego się nie dzieje, bo jak już powiedziałem, wiadomości o panu Lechu Wałęsie to ja mam gdzieś tam i powtarzam, sprawę uważam za załatwioną wreszcie, nie ma po czym mówić. Natomiast zdumiewała mnie taka jedna rzecz. Na przykład, no nie tylko chodzi o pana Wałęsę oczywiście, głównie nie o niego. Czytam właśnie w prasie, że pani Beata Sawicka, ta od burmistrza Helu i Łapówki tam, właśnie została oskarżona o coś. Ale to jeszcze nie znaczy, że jeżeli proces się rozpoczął. Jak znam życie, to jeszcze potrwa ładne parę miesięcy, zanim zacznie proces i tak dalej. Otóż bis dat qui cito dat. Kto daje, szybko daje, dwa razy daje. I ja po prostu nie rozumiem, dlaczego w normalnym kraju, znaczy w Polsce, nie mówię w normalnym kraju, tylko w Polsce nie można postawić człowieka przed sądem na drugi dzień. Sprawa jest jasna, jest nagranie. Prokuratura ma w 48 godzin zamknąć kogo trzeba, prawda, dobyć zeznania. Minęło już od tego czasu ile? Ponad pół roku, prawda, od czasu, kiedy nakryto panią Beatę Sawicką. Jak długo można ciągnąć jedną sprawę sądową? Ona się będzie ciągnęła, bo to jest takie jedno posiedzenie sądu, następne za 3 miesiące i tak dalej. No to w każdej sprawie, to nie pani w sprawie pani Sawickiej. W najwolniejszej sprawie, której ja też mam kilka spraw przecież sądowych w tej chwili. One są przekładane o 2 miesiące, następny termin. Otóż w Stanach Zjednoczonych tego typu sprawy zaczynają się po dniu, dwóch, trzech od chwili wykrycia, a trwają non-stop. Nie jest sprawa przekładana, tylko sędzia tak długo ją ciągnie, aż uniewinni, skaże, jakiś tam wyrok wyda. I dzięki temu po kilku dniach, no góra 2 tygodniach, sprawa jest wyjaśniona. Otóż, powtarzam, to jest w każdej sprawie. Sprawa pana Oleksego Micianowski się wlokła, właściwie do dziś nie jest wyjaśniona 15 lat. Prawda? 15 lat. Nawet w Stanach Zjednoczonych sprawy, na przykład kara śmierci. No jest, w większości stanów istnieje kara śmierci. W zwanej większości Stanów Zjednoczonych. Ale ona jest często wykonywana wskutek właśnie apelacji, kasacji i tak dalej. Wykonywana jest często nieraz po 10 latach, po 15, bywa, że i po 20. Przecież to już jest inny człowiek. Nawet jeżeli człowieka uniewinnia po tych 20 latach, to człowiek często wychodzi z postanowieniem, że zarżnę kogoś, żeby tylko wiedzieli, za co ja te 20 lat siedziałem. Po prostu nie można postępować. Lepiej podjąć szybką decyzję, nawet błędną czasami, niż, proszę Państwa, trzymać człowieka 20 lat w kryminale. Tego się już mu nie zwróci. Cokolwiek by się nie działo. A jeżeli miał zostać ścięty, czy tam skazany, czy tam otruty, czy coś tam, to trzeba by to było zrobić na drugi dzień.
Czy na drugi tydzień. Mówi się, że żyjemy w epoce szybkości. Jest to nieprawda. Żyjemy w epoce nieprawdopodobnego spowolnienia. Ta cała technika, błyskawicznie te elektrony lecą, prawda, to co ja powiem, to za chwilę Państwo będą tam widzieli, prawda, na całym świecie, z Australii ktoś to przeczyta. Natomiast naprawdę wszystko dzieje nieprawdopodobnie powoli. Dzisiejsza młodzież jest spowolniona. Wcale nie jest szybka. Wcale nie jest szybka. Dzisiejsza młodzież zanim coś zrobi, coś się zastanawia, rozliczy i tak dalej, strasznie wolna. I być może jest to jakaś taka reakcja na to, że jest za szybko, to trzeba spowolnić. No, ja nie wiem, no, dlaczego tak to występuje, ale w każdym razie żyjemy w czasach, kiedy się wszystko trwa latami. Ja nie wiem, czy nie mówiłem tego na tym blogu, czy gdzieś nie pisałem, ale pamiętam jakąś taką historię autentyczną. To był wiek XVIII. Niewiasty, która z małego miasteczka wyszła za mąż za szlachcica, przyjechała z nim do Warszawy, tam go rzuciła, z kimś innym wyjechała do Włoch, tam popełniła bigamię, wyszła za kogoś jeszcze tam, uciekła od tego faceta, pojechała do Francji, zdążyła tam narozrabiać w jakiejś tam rewolucji czy innej frondzie i wróciła do Polski, gdzie akurat przypadkiem wykryto, że popełniła bigamię i ją za to ścięto. Wszystkie te afery trwały 2,5 roku. 2,5 roku, jak ona intensywnie żyła, prawda? Wtedy się żyło. Dzisiaj, ja pamiętam, że ona musiała, do Włoch musiała jechać pod dyliżansem 2 tygodnie albo dłużej, prawda, do Paryża. No, takie odległości. A jednak żyli szybciej. Dziś żyjemy potwornie wolno, nic się nie dzieje. Mnie już po prostu szlag trafia, jak patrzę, że nic się nie dzieje.